Witajcie. Dzisiaj na warsztacie mamy Forda Transita Couriera. W tej chwili mamy już drzwi rozebrane w tym samochodzie, wyczyszczone, przygotowane do tłumienia. Były zamontowane w tym samochodzie takie papierowe głośniczki ze stożkiem wysokotonowym, dlatego że w tym samochodzie, jak się okazuje, niby miejsce na głośnik wysokotonowy jest, ale pod spodem głośnika wysokotonowego nie ma. W tej chwili natomiast zdemontowaliśmy to coś i będziemy montować tutaj nowy system audio. Na chwilę obecną, tak jak mówię, drzwi są już przygotowane do tłumienia, natomiast za chwilkę zrobimy pomiar sygnału audio w tym samochodzie i zobaczymy, co uda się nam zmierzyć, jak wygląda sygnał audio z jednostki głównej. Także zabieramy się do pracy. Więc w tej chwili wracamy do pomiaru systemu audio w Fordzie. W tej chwili mamy wpięty zestaw pomiarowy po wysokich tonach bezpośrednio w oryginalną kostkę głośnikową. Mamy ustawiony Bluetooth audio i w tej chwili mamy sparowany telefon oraz zestaw pomiarowy fonika. Więc puszczamy sobie pink noise i patrzymy, co się dzieje. Podgłaszamy sobie i widzimy, że nie mamy totalnie charakterystyki prostej, tylko mamy charakterystykę, która jest w łódkę. Stary sposób strojenia systemów. Jeżeli mamy kiepskie głośniki, czyli jeżeli mamy głośnik tak jak tutaj właśnie szerokopasmowy, gdzie średnicą on bardziej gra niż wysokimi i niskimi, dlatego producent podciągnął w tym momencie tony niskie oraz tony wysokie, wycinając trochę tony średnie. Natomiast co ciekawe, jest to na szczęście charakterystyka w miarę równa, czyli w miarę wzrostu głośności ta charakterystyka równo wzrasta. W niektórych samochodach już niestety tak nie jest. Natomiast z ciekawszych rzeczy jest to, zobaczcie sami. Kręcimy sobie gałeczką w górę i pojawia się nam clipping, czyli przesterowanie. To przesterowanie mamy na głośności niecałej połowy wzmocnienia, niecałej połowy wzmocnienia w radiu, bo do końca jeszcze mamy tyle. Natomiast clipping występuje już praktycznie tutaj, co widać. Zaczyna się w tym momencie od tego poziomu. I to jest to, co w Fordach niestety powoduje problemy, ponieważ trzeba stroić system zupełnie inaczej. Nie jesteśmy w stanie wykorzystać tego systemu audio w całej jego skali głośności, ponieważ będziemy mieli zniekształcony sygnał. Oczywiście Zaraz ktoś mógłby zapytać, no a jak tony średnie i wysokie w ustawieniach w radiu? Nie mamy żadnych ustawień w radiu. W tej chwili radio jest na ustawieniach defaultowych, czyli mamy wycofane tony średnie, wycofane tony wysokie, wycofane tony niskie, czyli są one ustawione na zero. Żadne podbicia, ekstra basy i inne rzeczy nie są powłączane. Po prostu tak kiepskie jednostki główne ma w tej chwili Ford. Możemy sobie też zobaczyć inną rzecz. Możemy sobie wrzucić sinus jeden kiloherc. Mamy sinus jeden kiloherc i zobaczcie, co się dzieje w chwili, kiedy pojawia się przesterowanie. To już widać w tej chwili. Było. O, widzicie? To jest właśnie przesterowanie, które się pokazuje. O, teraz to widać w zupełności dobrze. Jest clipping i ten clipping pojawia się na wyższych częstotliwościach i nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić. Niestety. W takim razie, wie-, wiedząc już, co możemy zrobić w tym systemie, zabieramy się do pracy. A co będziemy robić, to w dalszej części filmu. Już dzisiaj na kanale krótki film o Fordzie Transit Cougar, pomiarach oraz wstępnym komponowaniu zestawu. Zapraszam. Dalsza część zabawy z Fordem. Mamy tutaj jednostkę główną, czyli radioodtwarzacz już zdemontowany z deski rozdzielczej. Jest to taka jednostka, bardzo mała, bardzo ciekawa. Do niej, do niej wchodzą sygnały z panelu, w którym znajdują się złącze U S B, złącze A U X, ona jest wyposażona w Bluetooth. Ta jednostka główna również ma w sobie wzmacniacz i z tej jednostki głównej będziemy wychodzić z sygnałem wysokopoziomowym do wzmacniacza z procesorem, który będzie nam umożliwiał korekcję tego, co zepsuł nam producent tego samochodu. Dlatego będziemy to w dalszej części korygować i pokazywać. Jednostka główna e, będzie nam zarządzała całym dźwiękiem, bo ją zostawimy oczywiście, nie będziemy jej wymieniać na nic nowego, innego, tym bardziej, że to jest nowy samochód, który ma niecały tydzień. E, Zestaw będzie składał się z zestawu trzydrożnego, bo tutaj mamy bardzo fajne słupki, na których jesteśmy w stanie sobie zrobić zestaw tweetera oraz średniaka. Natomiast drzwi w tej chwili się tłumią, prawe oraz lewe. Tutaj chłopaki działają w tym temacie, więc będziemy powoli ten samochód kończyć. Natomiast co będzie dalej, to będzie w dalszej części filmu. Biorąc pod uwagę, że już część zewnętrzną blachy mamy wytłumioną, a jak widzicie, tutaj mamy otwór na głośnik oraz jest otwór taki potężny, technologiczny. Stwierdziliśmy, że zamontujemy taką fajną rzecz z firmy S T P. To jest taka blacha aluminiowa z warstwą Kleju, którą możemy sobie użyć, ona się fajnie kształtuje, o, którą możemy sobie użyć do zamknięcia tej powierzchni, tego otworu, dzięki czemu na tą blachę później będziemy w stanie nakleić matę tłumiącą i będzie to dużo sztywniejsze niż po prostu przyklejenie samej maty tłumiącej. Dlatego polecam ogólnie taki produkt, bo jest to fajna rzecz. Fajnie spełnia swoje zadanie, jeżeli robimy jakiś prosty, szybki system, tak jak w tym przypadku. Nie potrzebujemy wycinać i profilować blachy aluminiowej, a tym bardziej wiercić nowego samochodu, aby zrobić no po prostu zamknięcie tej, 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 tej wielkiej, można nazwać to dziury, czyli otworu technologicznego. Dlatego wykorzystamy tą fajną blachę aluminiową i nakleimy na nią matę. Zobaczycie później, jak to będzie wyglądało. Tak jak wspomniałem, blacha aluminiowa S T P zamykająca otwory. Zobaczcie, jak to fajnie wyszło. Mamy praktycznie zamknięty cały otwór blachą i dopiero na to możemy matę nakleić. Nie mamy w tej chwili, jest to, jak widzicie, dosyć sztywne. Bez najmniejszego problemu można sobie to użytkować. Jest to w tej chwili wyrolkowane, dociśnięte dosyć mocno do konstrukcji drzwi i dopiero w tej chwili będziemy mogli zamknąć to matą tłumiącą, nakleić na to już matę tłumiącą, dzięki czemu ta mata nie będzie odejm- przyjmowała energii z grającego woofera i ten bas będzie z tych drzwi dużo lepszy, gdybyśmy nakleili samą matę. Bardzo fajny produkt. Jedziemy dalej. Jak widać, blacha technologiczna w tej chwili jest w całości wytłumiona. Eee, więc mamy również wytłumioną tą blachę aluminiową, którą nakleiliśmy na ten otwór technologiczny. No i w tej chwili jest to beton. Eee, na to naklejamy w tej chwili jeszcze jedną warstwę, czyli naklejamy gąbkę. Za chwilkę będzie to gotowe. Gotowa warstwa gąbki, ostatniej warstwy wytłumienia w tych drzwiach. Dzięki temu tapicerka, która osiądzie sobie na tej gąbce, będzie po prostu mniej rezonowała, mniej e, tutaj w tym samochodzie brzęczała. Na dodatek dodatkowo mamy warstwę, która nam oddzieli zewnętrzną część auta od wewnętrznej części, jak również pomoże w uzyskaniu lepszego dźwięku. Na chwilę założyliśmy oryginalny ten głośnik, żeby spasować sobie to wszystko, zobaczyć, jak to jest, ustawić wszystkie miejsca montażowe, ustawić wszystkie rzeczy. W tej chwili kończymy drzwi lewe, no i będziemy składać drzwi, a następnie zabieramy się do montażu wzmacniacza, okablowania, no i kwestii strojenia tego systemu audio.
Ale to za chwilkę. W tej chwili mamy już gotową wiązkę, która jest już podłączona do radia. W sposób oryginalny wygląda jak oryginał, więc wiązka już jest gotowa. Na chwilę obecną możemy sobie radio złożyć. Natomiast sercem systemu będzie wzmacniacz firmy Match, model P P osiemdziesiąt sześć D S P. Jest to jednostka, która posiada sześć wejść wysokopoziomowych i osiem wyjść wzmacniacza, które mają po pięćdziesiąt R M S u każde z wyjść. Ma wbudowany procesor D S P, e, który obsługuje wszystkie wyjścia. Możemy sobie również wprowadzić do niego sygnał cyfrowy Optical In, e, oraz możemy dołożyć do niego kartę rozszerzeń. I karta rozszerzeń w tym momencie może być e, różnego rodzaju. Mogą, może być karta rozszerzeń z wejściem U S B, może być karta rozszerzeń Bluetooth, może być karta rozszerzeń z dodatkowym wejściem na przykład optycznym, co tutaj w zupełności w tym samochodzie nam nie będzie potrzebne. E, Jak widać, z tej strony możemy sobie podłączyć sterownik do tego wzmacniacza przewodowy, na przykład U R C trzy lub Director, chociaż Director w tym przypadku byłby przerostem formy nad treścią. E, najprawdopodobniej miejsce tutaj zagrzeje U R C trzy. E, no tutaj mamy zasilanie plus minus dwanaście woltów, mamy dodatkowe złącze U S B do programowania tego wzmacniacza, no i mamy c-, złącza Remote Out, które służą do załączenia zewnętrznego wzmacniacza, gdybyśmy chcieli wykorzystać na przykład, e, zewnętrzny jakiś monoblok na subwoofer. Ten wzmacniacz będzie napędzał głośniki przednie trzydrożne i dwa dodatkowe kanały zostaną wolne i te dwa dodatkowe kanały najprawdopodobniej wykorzystamy na jakiś mały subwooferek, który ośmiocalowy, który w tym samochodzie znajdzie miejsce. No ale o tym dalej. Bierzemy się w dalszym stopniu za montaż tego wzmacniacza. W tej chwili została nam do wykonania instalacja zasilająca, pozostała instalacja już jest wykonana. No więc tak, system został złożony w formie na razie zestawu dwudrożnego ze względu na czas, e, w którym skończyliśmy, jest godzina dwudziesta trzecia. E, prosty zestaw, tweetery Elite na słupkach, woofery w drzwiach na razie, natomiast charakterystyka została, e, na wzmacniaczu Match ustawiona. Tutaj mamy soft do systemu, w sensie wzmacniacza. No i charakterystyka została, tak jak widzicie, mm, praktycznie wyrównana, czyli to, co się znajdowało w radio, wychodziło nam z radioodtwarzacza, zostało skorygowane do odpowiedniej postaci, żeby ten system mógł w sposób normalny zagrać. No, jest tam prosta zwrotnica, proste rzeczy, mogę Wam pokazać korekcję ewentualnie sygnału.
Wejściowego. System został w taki oto sposób skorygowany. Jest co prawda troszkę kręcenie fazą, ale ten system w tej chwili zupełnie dobrze gra. Więc no, myślę, że to jest, że tak powiem, sukces. Zniknęły przede wszystkim przestery w tej chwili. Można troszeczkę głośniej sobie odkręcić radio. Jak dawniej mogliśmy odkręcić radio odtwarzacz praktycznie do tego poziomu i nie było, i był już clipping. No to w tej chwili my sobie kręcimy. No, teraz się kawałek skończył. O, my sobie kręcimy do tego poziomu. O, to jest tyle. Czyli praktycznie powyżej połowy skali. Więc troszeczkę dzięki skorygowaniu charakterystyki jesteśmy w stanie w tym momencie dużo większy sygnał wprowadzić do wzmacniacza ee, i skorzystać z niego. Korekcja charakterystyki pozwoliła nam na dosyć znaczne przede wszystkim jej wyrównanie, jak widać. No i dzięki temu było można ustawić sobie odpowiednie brzmienie tego zestawu, scenę dźwiękową, opóźnienia czasowe, e, zwrotnicę zestawu. Ten zestaw gra teraz w sposób normalny. Dzięki mocniejszemu wzmacniaczowi, który posiada no, te pięćdziesiąt watów w R M S-ie oraz zastosowaniu niezbyt wymagających głośników, naprawdę jesteśmy w stanie zbudować na podstawie takiego wzmacniacza bardzo fajny zestaw audio e, i cieszyć się poprawnym dźwiękiem w samochodzie. Natomiast ważną sprawą jest, aby to odpowiednio zrobić, aby odpowiednio to skorygować, aby odpowiednio to założyć i mieć możliwość no, zrobienia tego, bo bez tego nie ma możliwości. Są, są owszem procesory, są inne rzeczy na rynku, które, które umożliwiają pewne rzeczy, natomiast procesor Helixa lub wzmacniacz Helixa, ewentualnie Matcha, ma korekcję sygnału wejściowego i z tej korekcji można skorzystać. Dzięki tej korekcji można zrobić coś, czego w innych produktach po prostu zrobić tego nie można, przynajmniej na razie. Pojawiają się jakieś teraz nowe produkty, które mają możliwość korekcji sygnału wejściowego audio, ale to nie jest do końca tak, jak być powinno, bo koryguje się to w troszeczkę innych zasadach. Natomiast taka pełna korekcja jest w tej chwili dostępna, tak jak widzicie tutaj w procesorze Helixa i Matcha, no bo to jest jedna firma w sumie, więc można sobie tutaj zrobić naprawdę fajny system na zestawie oryginalnym. To jest pierwsza część filmu, myślę, że to już jest jego koniec na chwilę obecną, bo dalsza część filmu będzie obejmowała zrobienie słupków przednich, odpowiednie jeszcze strojenie tego systemu. Na dzień dzisiejszy uruchomiliśmy go, aby klient mógł swobodnie pojechać do domu i cieszyć się przez tydzień ponad czasu tym samochodem, ponieważ musi jechać do pracy. Natomiast wróci do nas i będziemy działać dalej. Dzięki serdeczne za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału. Hejka!